Więc tak, oczywiście, kolejna misja. Muszę z Grzesiem jechać na samą górę. Nie! Grzesiu, nie! No bo chyba nie. Ja się spodziewałem tego, Grzesiu, po tobie, że to będziesz poważny chłop, a nie ty. Przed szybę musisz wpadać. Co mi robisz z autem? Co ty mi robisz z autem? Grzesiu, ja mam zamiar cię tam włożyć. I nie pierdziel, że nie możesz. Grzesiu? Dobra, Grzesiu najwyraźniej to zepsuł. Musimy jak najszybciej uciec przed Grzesiem, bo on właśnie jest tam. I teraz będzie nas gonić. Uciekamy. Ześliznąłem się już. Dobra, Grzesiu. Czy ty mnie złapiesz? To ja nie wiem. Albo jednak nie. Pod górkę trzeba tu wjechać, żeby nas policja nie złapała. Proszę. Nie. Dobra, więc tak, jest idealnie. Teraz policja nas zacznie gonić. Za 3, 2, 1. No jak nie mogę już wyjechać tam. Ja muszę nowo tam jechać. Czemu w ogóle tu przyjedę? O kurde, on tu jest. <laughs> Tylko on nas chyba nie goni, czekajcie. No to nie.
Jest policja. Nie, gościu. O nie!
Czekaj. No wysranie. Zastopuj wszystkich, zatrzymaj.
No. To nie jest chyba taki do wywracania się. Jezus Maria, on wyskoczył tutaj. O Jezus Maria. On nie daje rady, dobra. Uff. Jesteśmy dopiero w połowie drogi. Ale to nie może być koniec. Teraz będzie nas gonić to samo, co my jedziemy. Tylko że ten będzie zielony, ale trochę inna wersja właśnie. A jak jakiś Rocket League. Te auto są. O, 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 o kurde, prawie się wywaliłem. To jest idealna chyba trasa dla mojego auta. No jak już. To wiesz, to ja jeszcze zjeżdżam na dół bardziej. Dobra, goni nas ogólnie, on już i. Powiem tak. <laughs> Tak średnio mu to wychodzi. No czemu on nas nie goni prawie że wcale? Co ja mam mu pomóc? Zaczekać na niego mam. A nic mu się nie stało, jeździ wolno jak. Co ze mnie żartujesz, to jest full speed to ma być. A nie kurde, twoja wolna trasa. Czekaj. Będzie taki samym koksiakiem co ja? To ja nie. No nie. Hamuj. Ty gnojku jeden. No nie no, super. No i co to miało być? Po prostu tam wjadę. Czekajcie, chwilowa odcinka. Tak, przejechałem ogólnie tutaj i powiem wam, że tak to wygląda.
No, więc nie polecam ogólnie być w tym aucie, którym właśnie jadę, bo ogólnie cały czas wywracać się można i jakby nie, że można, tylko cały czas idzie się po prostu wywrócić. I tak słabo.
A więc to dopiero jest ciężko. Pojedziemy z skrótami.
Zapewne się wyświetli tutaj. Napiszcie wycieczka. Albo nie. Święta! Hashtag święta. Tutaj się wyświetli. Nie, ja chcę do domu się tam. Tam jest. To nie ma chyba 4 koła nawet napęd. Sorry. Tylko to auto niech się spróbuje wywrócić. Ślepy zaułek. To ile nam jeszcze zostało? No serio? Nie udaje się. Uuu. No blisko było. Blisko. Blisko. Jeju. O nie. Wydostać się stąd, proszę siebie. O, oj, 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 oj. Pomyślałem, że nie mam pojęcia, czy wjadę, ale... Chyba Zbyszkowi muszę powiedzieć, że mnie odwiedza.
Powiem tak, jakoś się dostałem na chwilę na górę, ale nie bardzo się tutaj wjechałem. I znowu to samo. No, super. To auto jest jakieś dziwne. Co jest z tym autem? No. Tak mało już zostało. Nie, tutaj bym spróbował jechać. To jest jakieś chore. To jest po prostu głupie wręcz. No co to ma być? Nie wiem, to jest jakaś tragedia. Jej. Żyć się tak nie da. Nie, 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 nie. Widzicie? Tylko bym wycofał. I teraz tak, czy to był w ogóle mądry sposób, żeby tutaj jechać? Ten pojazd mnie już torturuje od samego w ogóle stworzenia. To ja nie chcę wiedzieć, co się stało z tamtym. Aha. Tamten. Ogólnie sobie się cieszy własnym spokojem, a ja muszę wjeżdżać na dół pod tą górkę. Subskrybuj!